Siema, piękny poranek. To zachęcam oczywiście wszystkim po tym żarciu, nie? Jak już się najedliście, no trzeba, nie? Pojeść sobie wszystkiego. Jakiś rozruch fizyczny, tak? Jakiś rozgrzewkę, ruch, spacer chociażby, nie? No ja będę zaraz biegał, no bo przygotowuję do walki, no to mam nadzieję, że się odbędzie. Jak poglądacie filmiki, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. No i kondycja musi być, nie? Bo same ćwiczenie hantlami to oczywiście to nie wszystko, nie? Cała reszta musi być. Trening na worku i oczywiście bieganie, nie? No, powiem wam, że fajna pogoda, idealna, bo jest 9 stopni, jest chłodno, ale oczywiście ja na to jak na lato, nie? Czyli wiadomo, w krótkich spodenkach, bo tak się wyjdzie fajnie biegało, nie ma wiatru, nie ma deszczu, jest plac fajny, duży. To lecimy, nie? 10 minut rozgrzewki to minimum. Ja tam oczywiście skróciłem to, żeby nie przedłużać. I zachęcam oczywiście wszystkich do biegania, do sportu, do ruchu. Po tym jedzeniu, bo jeszcze będzie powtórka z rozrywki, jeszcze będziemy jeść. No. Sport to zdrowie. Bo niektórzy powiedzą, a nie chce mi się, a coś tam, a nie mam czasu, a pogoda, zimno. Dla mnie nie ma czegoś takiego, jak ja bym tak mówił, to ja bym do niczego nie doszedł. Powiem wam, że deszcz mocno padał, a miałem na pace minus 20 i mimo to weszłem i dałem radę przez godzinę ćwiczyć na ławeczce hantlami. I się kurwa da. Więc nikt mi nie mówi, że się nie da. Bo to są tylko wasze wymówki.
Trzeba mieć motywację, jakiś cel i nie czekać do Sylwestra. A od nowego rzucę palenie. A od nowego roku będę ćwiczył. To jest tylko data w kalendarzu. Trzeba zacząć już teraz lub jakiś tam kolejny dzień. Bez znaczenia. Nie patrzeć na datę, na pogodę, tylko brać się do ćwiczeń. No. Także niech moc będzie z wami i lecimy, nie? I się widzimy, nie? A jak? I wam powiem, zdjąłem okulary, bo mi parują. Nie tylko maskę załóżcie, ale jakąś grubszą, bo ja zapomniałem wziąć z domu, ale dostałem od syna taki komin z fajną taką czaszką do biegania, bo jak właśnie biegałem bez maski teraz, to wdycham zimne takie zmrożone powietrze i bardzo płuca bolą. Żebyście się nie załatwili. Żeby nie wdychać zimnego powietrza, musi być ten filtr na nosie, na twarzy. To jest ważne. No. I się nie poddawajcie. I biegamy, ćwiczymy. Kondycja i siła musi być. I pikawa wam będzie dłużej biła. I po takim bieganiu, ja wiem, że dużo jedzenia macie, a dla nas sportowców czy coś, wiemy, że białko jest potrzebne. Także ja polecam po takim bieganiu, po treningu zupę mleczną z ryżem i na mleku oczywiście. No i serek wiejski z jakimś owocem, dzisiaj z bananem. Jeszcze raz trenujmy. Dzisiaj jest środa, 25 grudzień. Wesołych świąt jeszcze raz wszystkim życzę i miłej zabawy, nie? A jak?